Cześć. Co robisz? Widzę, że przeglądasz Facebooka. A ja? A ja postanowiłem, że sprawdzę, co się dzieje w moich budkach lęgowych. Jest już drugi tydzień lutego. Robi się ciepło, słoneczko świeci. Więc warto by było zajrzeć, wyczyścić, sprawdzić, co tam się dzieje. Zatem do dzieła. Tutaj mamy budkę typu B, czyli dla szpaka. To jest budka w takiej najbardziej fajnej, najbogatszej odsłonie, czyli <clears throat> ma otwieranie bez narzędzi, potrójną grubość wlotu, no i nacięcie jeszcze wewnątrz. Tak to się otwiera w ten sposób. Wykręca się. Jeżeli nie da się tego otworzyć tak łatwo, to właśnie po to wystaje ścianka. O, co my tu mamy? <clears throat> Żeby można było ją stuknąć, uderzyć. Tak wygląda gniazdo. Tak wygląda gniazdo szpaka po sezonie. No i co? I czyścimy. O, zobaczcie. Tutaj widać, że na noc gniazdowały, chowały się tutaj świeże odchody. Pewnie sikorki. Sądząc po tym, co tutaj mam w środku. Czyli budka, pomimo że nie ma tutaj teraz szpaków, służyła zimą za schronienie sikorkom. Budka przez zimę służyła <clears throat> za schronienie dla sikorek. W momencie, kiedy wrócą szpaki, czyli już niedługo, znowu będzie zasiedlone przez szpaki. To właśnie z tej przyczyny warto wieszać budki lęgowe nawet dużo przed czy po sezonie lęgowym.
Bo zwyczajnie wtedy te budki, mimo że nie ma w nich lęgu, ale i tak służą za schronienie dla ptaków, gatunków, które zostały u nas na zimę. Przecież ptak w taką mroźną noc nie śpi na gałęzi, tylko szuka sobie schronienia. Na przykład <clears throat> większe, takie jak gołębie, sierpówki, chowają się tutaj w świerki, a mniejsze, takie jak wróble, sikorki i mazurki, chowają się do budek lęgowych. Jeżeli nie mają budki lęgowej w swoim rozmiarze, <clears throat> to wchodzą do większych budek.